Siemaneczko, z tej strony manificolol, to jest kolejny odcinek z manidn. I w poprzednim odcinku mieliśmy znaleźć jakąś bazę, no w sumie bazę, miejsce pod bazę i w ogóle znalazłem jakieś idealne miejsce wręcz na...
I jest ze mną Crazy.
I oczywiście Crazy jest ze mną, nie? I tak, mieliśmy bazę, znalazłem jakąś miejsce pod bazę, gdzieś daleko, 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 daleko. To jest wręcz idealne miejsce, ponieważ tutaj nie ma w pobliżu żadnej wyspy w promieniu 100 kratek, więc jest w ogóle idealnie.
Daleko.
Super jest. Tylko sam klocek. I tak. Co ja chciałem zrobić w tej bazie? Projekt będzie mega, mega duży, bo będzie miał chyba 100 kratek w jedną stronę.
Projekt będzie mega, mega duży. Jak Crazy będzie materiały nosił, to się chyba w środku zburzy.
Tak, tak, to będzie się dłużyło i dłużyło. Jeśli byś mógł przenieść mi trochę stone'a, to byłbym zadowolony.
Ja nie, nie.
Czekaj, tu jest 40, dojdźmy do 50 może.
Stone cię nie, to jutro ci przyniosę stone'a, bo ja dzisiaj jestem już na emeryturze.
Ale przenieś mi stone'a, żeby coś już miał zrobionego. Dobra, tu będzie środek prawdopodobnie.
Tak, ale mi się nie chce kopać stone'a, no panie, zlituj się. A, nie, panie, zlituj się.
Okej, na tych koordynatach będzie środek.
Jutro ci wykopię, ile chcę, ale dzisiaj mi już nie każ, nie.
Dobrze, jak masz dwa staki stone'a, proszę mi przynieść. Chociaż tyle. Dobra, środek naszej bazy będzie tutaj, w tym miejscu.
Zmuszasz mnie do działa.
I to będzie akurat idealne miejsce, żeby ładnie wyliczyć wszystko po kolei.
Ale to są spięcia na czacie już, widzisz? I gracze spinają.
Nie poblizuj się, nie. Też heroi... O, co to ma być? Dobra, Crazy, przynieś mi te dwa staki, przynajmniej nie wiem jak to zrobić, ale przynieś.
Dobra, chodź, chodź tutaj do mnie, do mojej tej, do tego domku magazynu, poczekaj.
Dobra, mamy set homa ustawionego, więc możemy iść na razie do domu. Oczywiście zaraz kuboidę musimy tutaj postawić. I chyba się zdecyduję na kuboidę 40 na 40, ponieważ zrobię ich kilka. Prawdopodobnie 4 kuboidy mi wystarczą na tą bazę.
A przypominam, Mega VIP ma 8. Okej, mamy muszle. Nie, o, mam muszlę łodzika, to bym już 5. Ale czekaj, bo ja przewodnie potrzebuję chyba pryzmarynowe bloki. Ja tylko raz zrobiłem przewodnie. Jakoś dziwnie ma być ułożone. Ja tu gdzieś jeszcze mam muszlę łodzika albo czegoś tam muszlę. Jakieś, może w BP mam? No nie za bardzo. Ale tu mam jedną, dobra, to już mam 6 razem. Czy ty masz, Crazy, jakąś tą? Znowu cię nie ma. Ajajaj, Crazy, Crazy. Dobra. Jesteśmy sami na razie. To może... Dobra, stone'a tu mam. BP. E, C, E, co? EC. Użyjmy tego legendarnego zaczepa. I za chwilę się widzimy, jak nazbieram jakiegoś stone'a tej góry. Dobra, troszkę nazbierałem stone'a i jesteśmy już na miejscu.
Bo ja byłem u ciebie, ja tam poleciałem, bo cię widziałem jakiś pięciu.
Dobrze, dobrze, rzuciłeś mi stone'a, to proszę mi tu przyjść z tym. Czekaj.
Już ci rzuciłem. U mnie w bazie jeszcze przepala w piecyku pierwszym.
49. Dojdźmy do 50.
Teraz mnie nie będzie słychać.
Dobrze, że się nie będzie słychać w końcu. Przynajmniej się uciszysz. Dobra. To zróbmy to szybko, szybko, szybko. I teraz mam pewien dylemat, czy zrobić hehe kopułę, czy jednak zrobić cylinder do tego, żeby już nie utrudniać się wszystkim. O, tu. 50 kratek to jest, przypominam. Nie jest to jakoś mega duże, ale z drugiej strony jeszcze zróbmy. Też zrobimy 50. I prawdopodobnie to będzie, no w sumie już to będzie 100 na 100. W sumie tu jeszcze mogę sobie już zaznaczyć od razu. Tu i tu. Ok, tu lecimy dalej. Weźmy, użyjmy tego. Nie tu, kurde.
Ok. I 100 kratek. Trzeba mieć jasną oczywiście. No 100 kratek bazy. Czy 100 kratek w jedną i drugą stronę będzie wystarczająco? Dowiemy się w kolejnym odcinku. Ha, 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 żartuję. Spróbujmy zrobić tu takie coś i może w przyszłym odcinku zrobimy...
Crazy już zawsze będzie mówił ha, ha, ha.
Ha, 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 ha. W przyszłym odcinku zrobimy koło.
Ej, a pokazać... Okej, czy widzowie chcą... Dobra, powiedz, czy mam pokazać widzom, czemu jestem diabłem?
A czemu jesteś diabłem?
I generalnie czemu jestem crazy? No, mam pokazać?
No, być... Oj, nie wiem. Nie wiem, czy byś chciał.
Prawda? <laughs>
Hej, mam teraz dylemat pewny, ponieważ
No.
to wydaje mi się trochę małe.
No ja się nie znam.
Oj, musi się znać.
No dobrze, no już się tepnę. No, no, no dobra. TP, RTP, tak. TPA Merymanio.
Chwila.
Pacyp. Pacyp.
Okej.
Widzę, że pacypowałeś. A co to ma być? To będzie nasza ta.
Okej. No i czy to wygląda jakoś mega duże? No nie, no nie wygląda to na duże.
I jeszcze tak z 50 kratek w tą, w tą, w tą.
50 kratek. Czekaj, 50 kratek plus 25 to jest 75. Czyż nie?
No ja?
Czekaj. Zaczynając od tego. 75.
Widziałeś, co napisałem? Na czacie?
Czekaj, 300 plus 25, dobra.
A ja będę dobrym adminem. Jeszcze zrobię jeden quiz.
75. Serio? 75. Czyli tutaj musi być 20.
Ok. Tu jest 125. 150 kratek w obie strony. Czekaj, tu jest 1000, no to musimy 25. Ok. Tu jest 25 teraz. Dokładnie, jeszcze z drugiej. Z drugiej strony. Tu jest od tej kratki.
A i on, ja sprzedam za milion man, nie wiem, za milion sprzedam kubeł wiedzy.
Okay. 75.
Jest w ogóle jakaś teraz aukcja.
Dobra. Chyba nie ma. Dobra, powiększyłem każdą stronę o 50. W sumie 25 kratek, ale 50 razem.
On usunął dieselkę, widziałeś?
Czy to wygląda już naprawdę duże? No. Myślę, że wystarczy takie.
Tylko żeby nikt nie odkrył naszych kordów, bo to będą do nas przyłazili.
Za późno!
Czemu?
Na odcinku już pokazywałem.
<laughs> Nie!
No musiałem obliczyć, ile jest tego, nie?
Ale to jeszcze możesz zablurować przecież w studiu YouTube.
Możliwe, że tak. Ale nie bawiłem się tym jeszcze.
Zablurujesz, tak Dawid.
Dobra. A więc mamy 150 na 150. Co ty na to? Czy 4 kuboidy wystarczą na to, żeby pokryć wszystko?
Mi pasi.
Bo jeśli tu postawię jedną kuboidę 50 na 50, no to pokryję tylko do tych bloków.
Opsa? Chcesz? No chyba nikt tej tarczy nie stworzy, no.
Chyba że mogę tu postawić na środku, tu postawić na środku, w każdym takim, w takim każdym tym dać po jednej kuboidzie. I to chyba będzie najlepsze rozwiązanie tego.
Ale czegóż?
Co? Dobra. W następnym odcinku chyba... Albo nie, czekaj. 150 na 150. Owal. Czekaj. Jakaś strona był... O, tu jest. Jednak to jeszcze posiadam. Chwila, chwila. Jakoś to było.
To jest mani za hasło. RK seksual jakiś.
Co?
Taki.
Ani nie wiem. Nie wiem, co to znaczy.
Jezus Maria. No co no?
Co?
No to...
Serio nie wiem.
<laughs> Jakiś skseulol.
Do jakiego słowa dodałem X? Nie pamiętam, żeby do słowa dodawał jakiś X.
<laughs> Seks.
Ja...
Jezu.
Ej, to jest... Ej, dobra, nie zajmujmy się teraz tym. Ja tu szukam...
Da się nie zobaczyć, jaka jest to odpowiedź? Shulker box! Ha!
A, widzisz.
Kurde. A! Jeszcze jedno, to
Nie, nie da, nie rób.
ostatnio.
Okej. Wy tego nie widzicie, ale... Czekaj, 16, 150 na 150.
A.
Okej. I wiecie co? Chwileczkę. Dobra, Crazy gdzieś poszedł dalej. A my tutaj zrobiliśmy dalej. Powiększyłem jeszcze o jedną kratkę, jak można zauważyć. Widzicie? Jedna kratka dalej tu jest, ponieważ chcę, aby było to równo na środku. Bo jeśli bym zrobił tak, to bym tutaj zrobił tak, że tutaj by było nierówno. A tak jest tutaj równo. Dobra. To na razie teraz mogę kuboidy jakoś tu postawić. Ok. Spawn, idziemy na kuboidy. Dobra. Kuboidy są na targu. Oczywiście zapomniałem targa wpisać, ale już są... Czekajcie. Muszę sobie jakieś bloki mansy przerobić na mansy. O kurde, to mi nie wystarczy. Nie wystarczy mi mansów. Muszę chyba wszystkie przerobić. No. To jeszcze mało będzie. No trudno.
To my idźmy sobie jeszcze na działkę, skopmy diamenty. Nie, nie zwracajcie uwagi po prostu na tą dramę, która się dzieje na czacie. Po odcinku się tym zajmę. Odpowiednimi środkami administracyjnymi. Tych diamentów jest dość sporo jak na razie, więc troszkę tego będzie. Okej. W odcinku pewnie jeszcze pójdę kopać sobie coś, bo potrzebuję stone'a i w ogóle wszystkiego. Ale to... No, czy stack? Trzeci? No, 3,5 staka jest spoko. W sumie to mógłbym jeszcze lazuryt, bo lazuryty też mam sporo. Jak się go wykopię, to będzie miał go bardzo dużo, bardzo dużo. Ile dostanę? 20,5 staka. Dobra. Opłaca się go kopać. O, i teraz mamy dość. Targ. Idziemy to wszystko sprzedać na mansy. I kupujemy jeszcze dwie kuboidy, bo mam nadzieję, że to już wystarczy na te dwie kuboidy. Na razie ten lapis sprzedamy. Wiadomo, jeszcze zostawię sobie resztę. Okej, to będzie mało, ale cyk, cyk, cyk. Czyżby mi nie, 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 nie. Znowu mi brakuje. No tak. Jeszcze jeden kuboid. Jeszcze jeden kuboidzik mi brakuje. Jakby go tu szybko... O! Mam tu jeszcze... Mam... Cyk. Cyk. Wystarczy? Nie. Jeszcze coś bym mógł tu zrobić. Redstone'a. No, szmaragdów nie ma. I... Kurde, nie ten kilo. Zaraz się porządek zrobię. Wiecie co?
Wiecie co? Za chwilę wrócę. O, mam nadzieję, że uspokoiłem trochę tych gamoni małych. Ja po prostu nie mogę. Chyba będę musiał to jakoś zablurować no tym. No wiecie o czym. Wiecie, o czym mówię. Kurczę, jakby tu szybko się dorobić. Kurde, cały węgiel. <laughs> No jeszcze za stone'a, ale stone'a nie mam. A może... Dobra, coś tu wykopię. Okay. Tu powinno coś już się wykopać i mam nadzieję, że uzbieram na tą kuboidę w końcu. Nic nie widać. A może mam jakąś pochodnię w końcu? Chyba nie. Albo mam. Nie działa. A tu coś świecącego. Ani glowstone'a, ani nic. Nic. Dobra, musimy patrzeć na ślepo przez chwilę. Dobra, ja nic nie widzę, gdzie kopię. Aha, okej. No fajnie, no fajnie. Się tu kurwa dzieje? To wywalać, to wywalać. Okej, tu jeszcze coś może skopiemy. No.
Jeszcze trochę. Sorry, że ja tak się nie odzywam, po prostu nie widzę, co ja tu kopię. Może po prostu sobie na razie shadery wyłączę. Ok, wyłączone i coś tu już lepiej widać, więc szybko skopiemy sobie trochę stone'a. Róbmy te mancy i będzie git. No, jeszcze troszkę. Troszkę światła może tu będzie. Ile jeszcze? Trochę. No, zbieramy sobie całe ekran. Okej. Tu nie znajdę jakichś diamentów, ale to tam. I ile? Bierzmy to resztę. I mam pomysł na bazę taką, żeby osuszyć całą tą bazę podwodną. A wtedy to już będzie kwestia czasu, kiedy ją w ogóle skończymy, bo naprawdę będzie dużo roboty przy niej. Jakieś andezyty? Nie. Naprawdę mega dużo roboty. Więc nie wiem, czy jeszcze w tym miesiącu, albo za 2-3 miesiące to skończę. Ale mam nadzieję, że tak. I wtedy już będą mieć takie sprawy organizacyjne w ogóle jakieś. W sumie nie wiem, co ja mówię w ogóle, co ja pierdolę. Godzina 22. Kurde. Dobra. BP. To. Weźmy sobie resztę tego wszystkiego gdzieś tu pozbierajmy. I lecimy na target. Sprzedać to. Nie wiem, czy mi to wystarczy, ale każdy mance się przydadzą. Cyk, cyk. Dobra. 10.
Jeszcze brakuje. U, BP, EC. Mamy. Wystarczyło nam EC. Wykorzystaliśmy wszystkie mansy. I trochę jestem biedny. Dom baza. Nie wiem, gdzie Crazy poszedł. Chyba na kolację, jak się nie mylę. Dobra. I tak, postawmy może na razie to. Niech będzie. Dobra, postawmy w każdym takim tym. Później to trochę poprawię. Bo to ma być na razie chronione już. Ok, działki połączone. Ok. Połączmy te działki. I mamy jedną wielką kuboidę. PSView. Zobaczmy. Ok, tu jest kuboida. Ok, jak widać na razie chodzi to dobrze. Szkoda, że nie ma takiego czegoś, gdzie jest pełne pokazywane. Ale jak widać teren mamy dość spory chroniony. Później przesuniemy to tu, tu na środek. To przesuniemy tu, to przejdzie tu, to tu. I powinno być cała działka zacentegowana w swoim tym. Dobra, Crazy'ego nie ma, nie mam co przedłużać, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Kolejny odcinek będzie już za 2 dni. A więc trzymajcie się, na razie, no i cześć. Crazy też pewnie powie, więc na razie, no i cześć.